Dlaczego ja jestem testerem pieprzu? Ja nie lubię ostrego. Na początku wydaje, okej, jest ostry. Cześć z Kambodży. Jesteśmy w miejscowości Kampot i dzisiaj postanowiliśmy trochę się ruszyć, bo ostatnie dwa dni spędziliśmy montując filmiki i odpoczywając. I w mieście jest taka atmosfera bardzo na luzie, bardzo sielankowa, ale dzisiaj jedziemy na wycieczkę, jedziemy na plantację pieprzu.
Zdecydowaliśmy się wziąć tuk-tuka, udało nam się wytargować lepszą cenę niż pierwotna. To jest dwadzieścia pięć kilometrów, więc kawałek od miasta, ale jedziemy na plantację pieprzu prowadzoną przez Europejczyków i to jest najbardziej znana plantacja pieprzu w okolicy. A właśnie na całym świecie pieprz z Kampotu jest bardzo słynny i podobno jeden z najlepszych.
Jedziemy sprawdzić, gdzie pieprz rośnie.
Pan tuk-tuk na nas będzie czekał. Taką mamy nadzieję, nie zapłaciliśmy mu, więc, więc powinien zaczekać.
Opowiedz, jaka to była hardkorowa jazda.
Tak, szarpało strasznie. To było tak, że chyba na takiego trafiliśmy, ponieważ... O, jaki brudny obiektyw. Chyba na takiego trafiliśmy, bo wyprzedzaliśmy po prostu wszystkich. Każdy sobie powoli na motocyklu czy tuk-tukiem.
A to nie była droga do wyprzedzania, to nie była droga do szybkiej jazdy w ogóle.
Tak.
Była szutrowa droga i ja mam żołądek tam, gdzie normalnie ma się wątrobę i tak dalej.
Więc my idziemy teraz na taki tour po tej plantacji. Chyba jest tutaj.
Pass the long pepper are the small seed inside of the red long pepper. And they overripe, the skin become uh, soft. So we have the machine to take the skin out so we can get the, the seed inside.
Wpadliśmy akurat na testowanie pieprzu i dopiero zaczynamy. Dostaliśmy kartkę, będziemy mogli oceniać, który pieprz, pieprz nam najbardziej smakuje. Właśnie spróbowałam słonego pieprzu. Nawet nie wiedziałam, że coś takiego istnieje. Jest mięciutki i czuć jednocześnie i sól, i pieprz. I ten jest naprawdę dobry.
Ile dajesz?
Mm. Trzy.
So you test it slowly with the skin outside first. You will
Teraz testowaliśmy długi czerwony pieprz i już był znacznie ostrzejszy niż ten pierwszy, ale też naprawdę bardzo dobry.
Ile? W skali lubienia.
Trzy. Dla mnie super. Ostry, więc dobry.
To jest spicy mix i to jest dobre.
A z czego się składa?
Z soli.
Nie.
Yes.
Nie. Składa się z pieprzu i z jakichś aromatów cytrynowych i kwiatowych. Stop.
And how are you today for all of you?
Pretty fine.
Yes, very good and very nice to meet you. So my name is Lina, that I'm tourist guide.
Nie jest przypadkiem, że ten znany na całym świecie pieprz rośnie właśnie w okolicach Kampotu. Bliskość morza, bryza morska, czas ekspozycji na słońce, żyzność gleb i ilość opadów w porze deszczowej wpływają na unikalny klimat tych terenów. Pierwsze plantacje powstawały tu już w trzynastym wieku. Po szybkiej degustacji smaków i różnych rodzajów pieprzu, a naprawdę było ich tak dużo, nie zdawałam sobie sprawy, że może być tyle rodzajów pieprzu. Teraz e, idziemy na mały obchód plantacji, idziemy zobaczyć, jak rośnie pieprz. A jesteśmy w miejscu, które nazywa się La Plantation. Jest prowadzone przez parę, jest prowadzone przez parę francusko-belgijską. Miejsce jest chyba najbardziej znaną plantacją tutaj w okolicy. Prowadzi tury dla turystów codziennie i co ciekawe, <laughs> są one bezpłatne, także można tutaj przyjechać dosłownie dwadzieścia trzydzieści minut od centrum Kampotu i zwiedzić sobie taką plantację pieprzu. Jest wszystko świetnie zorganizowane, świetnie przygotowane. Tury są prowadzone w języku angielskim i francuskim. Jest nasz, jest nas całkiem duża grupa, jest po sezonie. Nie ma takiego, nie ma szczytu sezonu. W mieście nie widać jakichś tłumów turystów, a tutaj jest nas około trzydziestu osób. Także my już oczywiście zostaliśmy w tyle, grupa jest z przodu, także gonimy ich i idziemy dowiedzieć się czegoś więcej o hodowaniu pieprzu.
Krzaki, na których rośnie pieprz, są chronione takimi suchymi liśćmi palmy, a są chronione przed światłem, przed deszczem, przed wiatrem, więc wielokrotne wykorzystanie materiałów.
A odpowiadając na odwieczne pytanie ludzkości, gdzie rośnie pieprz? Tam.
In my own way, I'm weighted down, I'm faded. Last night it came and stayed around and waited. Can't wrap my head around it. Can't wrap my head. Pick up on my phone case. Just staring at the empty space. What is it empty as
Próbujemy teraz długiego pieprzu z Kampotu. Odrywa się kawałek. Dlaczego ja jestem testerem pieprzu? Ja nie lubię ostrego.
Na początku wydaje, okej, jest ostry. Jest bardzo ostry. Wydawał się taki delikatny.
To już koniec tego turu, ale to, jakie są tutaj warunki przyrody, to jest niezwykłe. Wokoło są zielone góry, jest naprawdę mega pogoda, mega przyjemnie i to, to miejsce jest naprawdę niezwykłe. Widać, że ktoś włożył w nie bardzo, bardzo dużo pracy.
Potrzebuję wody. Wybrać się na tour po plantacji pieprzu, testować różne rodzaje pieprzu i nie wziąć ze sobą wody.
Plantacji. Tak, naprawdę te góry wokoło robią super wrażenie, a tam daleko jeszcze za tymi zielonymi wzniesieniami tak lekko widać znacznie wyższe góry. Więc miejsce warte odwiedzenia, zwłaszcza jak się jest w Kampocie, w którym no, nie ma za dużo do robienia, a w ciągu dnia można sobie fajne wycieczki zrobić właśnie wokoło tego miasta.
Dużo do zaoferowania, a nie dużo do robienia.
Nie ma dużo do robienia. Idziemy, może się załapiemy na jeszcze jedną turę pieprzu. Założę się, że wielu z was, tak jak my wcześniej myślało, że ananasy rosną na palmie, na jakimś drzewie, a rosną tak, rosną w ziemi. I zobaczcie tutaj. Rośnie sobie ananas. I to są właśnie krzewy, krzaki ananasa.
To wygląda, jakby ktoś to zasadził tam niechcący. W sensie, jakby tutaj sobie...
Ktoś przyczepił to.
No, tak to wygląda.
A to, to wyrośnie.
A może to jest atrapa dla turystów?
<laughs>
I sprawdzają, kto się nabierze i kto będzie to nagrywał. My.
Tylko my nagrywamy. My już wracamy do naszego...
Crazy drivera tuk-tuka.
Tak, idziemy, idziemy do niego, czeka na nas. A też to, o czym wspominał tutaj pan, który nas oprowadzał, że ci, ta para francusko-belgijska też wiele robi dla społeczności lokalnej, ponieważ pracuje tutaj od dwustu do trzystu osób w zależności od sezonu. Wiele rodzin utrzymuje się dzięki pracy na tej plantacji.
Wszyscy pracownicy dostają pełne wyżywienie, trzy posiłki dziennie. Część z nich również dostaje zakwaterowanie, ponieważ pochodzi z innych regionów Kambodży.
Właściciele plantacji wspierają również edukację i chcą, aby dzieci osób, które tutaj pracują, zdobyły jak tylko jest to możliwe najlepsze wykształcenie. W przeciwieństwie do ich rodziców, bo bardzo duża część osób tutaj pracujących nie ma pełnego wykształcenia. Także dofinansowują oni dla trzech najlepszych uczniów szkoły podstawowej, dają takie stypendium do, na szkołę średnią, a później dla jednego najlepszego ucznia finansują stypendium na studia.
Wracamy do naszego tuk-tuka.
Już się nie mogę doczekać. Dawno mnie nie wytrząchało.
Będzie szarpało.
Mhm.
Yeah, very good, very good.
Do kompletu odwiedziliśmy również pola solne w okolicach Kampotu. Słona woda morska doprowadzana jest na odgrodzone pola, gdzie w upale i słońcu wyparowuje. Zostają kryształki soli, a te są zbierane, oczyszczane, pakowane i sprzedawane. Sezon w tej branży trwa od grudnia do maja. Wtedy jest najcieplej i sucho.
Okay, thank you.
Tak. Thank you, bye.
Tutaj jest. Wracamy teraz do naszego hostelu. Trochę nas wytrząchał pan tuk-tuk.
Dobrze, że śniadanko było lekkie.
Tak, lekko.
A na co teraz masz ochotę?
Na kawę. Pokażemy wam kawę, którą raz kupiliśmy w sklepie, nie wiedząc co to za kawa, była naprawdę tania. To jest tutejsza kawa, a okazała się po prostu...
Jedną z najlepszych, jaką w życiu piliśmy.
Tak, była, jest tak... Pokażemy wam w pokoju. To jest ta kawa, o której mówiliśmy. Ogólnie opakowanie nie zachęca za bardzo do kupna, ale była dość tania.
Ale jest taka pyszna, ja wypiłam dwie filiżanki.
Śmieszne ma tutaj opisy, że jest to zdrowa kawa i takie właśnie hasła reklamowe mają na opakowaniu. Jest to z regionu, pokażę tutaj. Nie wiemy, czy to jest jakiś region, gdzie produkuje się kawę w Kambodży, ale jest naprawdę bardzo dobra.
Mondulkiri Province. To jest organiczna kawa z dobrym smakiem i zapachem. Tak jest napisane, <laughs> ale jest przepyszna i pachnie pięknie. Pachnie czekoladą.
Dla mnie bardziej orzechami.
Mm.
Idziemy coś zjeść, pokażemy wam gdzie od...
Dwa dolary.
Tak, to za tą kawę dwa dolary. Zapłaciliśmy za dwieście pięćdziesiąt gram, więc fajnie.
Mm, ale ona pachnie.
My idziemy coś zjeść. Pokażemy wam miejsce, w którym jemy od trzech dni. Nie zmieniamy go. Praktycznie tam codziennie jest pusto.
W ogóle jednym z najważniejszych takich miejsc w mieście, w którym jesteśmy, czyli w Kampot, jest pomnik najbardziej śmierdzącego owoca na świecie, czyli duriana. I,
Który pachnie padliną.
i to nie jest taki pomnik, że jakiś mały, nieduży. To jest durian, który jest naprawdę duży, a pod nim widać owoce takie jak na przykład ananas, co może sugerować, że to durian jest królem owoców.
Na przykład w Bangkoku jest zakaz wchodzenia z durianem do metra czy innej komunikacji miejskiej. No i właśnie problem z nim jest taki, że on strasznie śmierdzi, ale podobno smakuje dobrze. Nie próbowaliśmy, musimy się przełamać i przekonać i spróbować duriana, bo jak widzimy, jest królem owoców. <laughs> Makaron smażony z warzywami i z jajkiem, dolar pięćdziesiąt. Polecamy. Nigdy nie ma tu ludzi, nie wiem dlaczego. Jesteśmy już spakowani, jeszcze zdążyliśmy wypić kawę, niektórzy zdążyli wypić dwie kawy. Zjedliśmy śniadanie i idziemy.
Tak, zaraz, zaraz wychodzimy. My już opuszczamy Kambodżę. Jedziemy do granicy i potem jedziemy do największego miasta w Wietnamie. A jak będziesz samą Kambodżę wspominała?
No, po Tajlandii i po tym naszym najpiękniejszym na świecie workaway, to niestety, ale bardzo na mnie ciężko teraz zrobić wrażenie i ja się zrobiłam wymagająca. <laughs> No i taka prawda, że tak porównując Kambodżę do Tajlandii, to jednak Tajlandia wygrywa.
Hmm. Do samej Kambodży specjalnie przyjeżdżać to tak nie za bardzo z Polski. Natomiast jeżeli ktoś jest w Tajlandii i ma czas, żeby jeszcze zobaczyć Kambodżę, to, to wtedy fajnie.
To fajnie połączyć, no.
Zwłaszcza Siem Reap, wtedy zobaczy sobie Angkor Wat. Do tego pójść jeszcze zobaczyć Fundację Szczurów wykrywających bomby. Odcinek tutaj gdzieś się pojawi. Albo tu, nie wiem.
A, że właśnie bardzo dużo osób chwali sobie Kambodżę. No i to naprawdę to nie jest tak, że my mówimy nie, nie, nie jest fajnie. To nie znaczy, że naprawdę nie jest fajnie, tylko to po prostu zależy od tego, czego szukacie.
Mhm.
I jak spędzicie ten czas w Kambodży.
Do tego mamy takie wrażenie, że w Kambodży jeszcze tak chcą często naciągać turystów. Na przykład sytuację, którą mieliśmy na granicy Tajlandia-Kambodża, kiedy cały autokar, taki naprawdę minibusik, upewniał się, że zostaniemy podwiezieni do samego centrum, centrum Siem Reap, a potem się okazało, że pięć kilometrów od centrum proszę wysiadać, tutaj czekają na was tuk-tuki. I to nam się nie podobało. Poza tym takie rzeczy jak próba źle wydania reszty, takie rzeczy jak po prostu cena dla turysty jest plus pięćdziesiąt procent.
Mhm. Dokładnie, bo w sklepach rzeczy nie mają cen. I kiedy miejscowy pyta się o cenę danej rzeczy, to jest powiedzmy tam, nie wiem, pół dolara. My stoimy za nim i pytamy się o cenę Tej samej rzeczy i dla nas to są dwa dolary.
Mhm. Tak, ci ludzie po prostu chcą jakoś zarobić na życie.
No to jasne, oczywiście.
Natomiast też ogólnie ludzi, których spotykaliśmy na ulicach, zawsze byli bardzo mili i jeżeli kogoś prosiliśmy o pomoc, na przykład wskazanie drogi, czy w naszym hostelu, gdzie tutaj byliśmy, czy nawet w Siem Reap, zawsze wszyscy byli mili, więc myślę, że w każdym kraju różnie się trafi. Raz się trafi na osoby, które chcą ci pomóc, a raz
A raz takie, które chcą cię okantować.
tak, zarobić na tobie. My się zbieramy, idziemy na dół i do zobaczenia w przyszłym tygodniu.
Cześć!